Cześć, witam Was z powrotem po znowu dłuższej przerwie. W ostatnim filmie przerwałem, przerwałem nagrywanie, ponieważ szef dzwonił do mnie. Tak jak mówiłem, bardzo wiele zmian. Dzisiaj zobaczmy, który my mamy. Sobota, szesnastego marca. Przygotowuję się do sezonu. Co do Suzuki, a wróćmy tu jak zwykle do naszych wspaniałych e, oldtimerów. E, Honda Shadow stoi, skuter stoi, e, Suzuki e, dalej stoi, jest świeżo w zeszłym miesiącu T U F. Dzisiaj zajmuję się e, Rometem R X C. E, Muszę go umyć, muszę go przygotować do, do tufu. T U F kończy się teraz w tym miesiącu. No i ludziki, tak jak mówiłem, dużo zmian. Nie wspominałem Wam o tym, że już jakiś czas temu kupiłem sobie nowy samochodzik, z Sharana zrezygnowałem. E, można było fajnie e, dostać upust, oddając starego diesla. E, kupiłem e, Skodę. Hmm. To już chyba z rok minął, odkąd ją mam, a może nie, nie wiem. Eee, Skoda będzie miała teraz chyba dwa lata. Fajnie wyposażona, to Skoda Octavia po faceliftingu z tymi nowymi lampami. Fajne, przyzwoite autko. Polecam. Eee, co do zmian. Obiecałem Wam, że w tym, e, w tym roku coś ponagrywam na motorach. Eee, Dalej obiecuję, że dotrzymam słowa. E, Zmian, zmian ciąg dalszy e, nastąpił. E, Nie opowiedziałem Wam do końca, jak to wszystko wyglądało. E, W zeszłym roku e, moja firma została sprzedana. Ja pracowałem jako ogrodnik, e, została sprzedana. Kupił to mój aktualny szef, aktualny do wtorku, bo we wtorek jest, yy, odchodzę. E, tam yy, pracowałem u niego jako, też jako ogrodnik, tylko że robiliśmy, robiliśmy nowe ogrody, czyli kładzenie kostki i tego typu sprawy. E, jako że nam opowiadałem Wam, że, że, ten, że mieliśmy teraz razem jeździć i tak dalej, że on zrobił prawo jazdy, zrobił, kupił sobie nowy motocykl. E, jako żeśmy się nie do końca dogadywali, e, odchodzę z tej firmy i e, bardzo, bardzo niespodziewanie e, będę od przyszłego miesiąca e, kierowcą zawodowym. E, będę pracował w firmie, która rozwozi e, materiały budowlane.
E, znowu nowe środowisko, nowa praca. Jeżeli chodzi o czas, też niespecjalnie więcej, bo e, też o to, to, to siódmej chyba do osiemnastej, dwie soboty w, w tygodniu, w miesiącu muszę też iść, także na jeżdżenie jak zwykle mało czasu, tylko pozostają weekendy. Ale coś postaramy się nagrać. Chociaż z trasy jakiś kawałek. I tak to się kręci, pogoda paskudna, tak jak i u was. Od chyba trzech tygodni u nas non-stop wieje i, i leje deszcz, nie ma nawet szansy, żeby wyjechać. Bo albo człowiek zmoknie, albo zwieje człowieka z motocykla. Dobra, ja zabieram się za mycie Rometa i myślę, że w kwietniu już coś polatamy. Teraz mam dwa tygodnie wolnego, może nawet jakby się zdarzyło, że się w końcu pogoda poprawi, to może coś polatam, może coś ponagrywam. Eee, strasznie ciśnie mi się na usta temat, e, taka pogadanka na temat, jak postępować jako pracownik e, i e, o to, żeby zwykle się nie przywiązywać do pracodawcy, nie dawać się. Opowiem wam, co mnie ciśnie w następnym takim jakby wideoblogu z jazdy. E, polecam się w następnym odcinku. I to tyle byłoby na dzisiaj. Ja lecę i robię swoje, nie? Trzymajcie się gorąco. Do następnego razu.